Nie do wiary, jak tak dalej pójdzie, to będę miał odseparowane nadwozie od ramy. Myślę, że za jakieś 2 godziny. Jestem zachwycony tym autem. Panelowa konstrukcja. Wystarczy podstawowy zestaw kluczy do tego, żeby ją rozebrać. Chyba konstruktorowi właśnie o to chodziło, żeby to był samochód prosty, niezawodny i żeby można było go naprawić nawet w terenie. Zobaczcie, jakie to proste. Cała buda do ramy przykręcona jest na kilku śrubach i właśnie na takich podporach. Pomiędzy budą a podporą jest poduszka. I tak naprawdę to wszystko odkręcę kilka tych śrub i buda pszt, do góry. I kolejna śruba. Muszę wam powiedzieć, że jak na auto, które ma ponad 40 lat, te śruby naprawdę świetnie się wykręcają.
Terenówki, jak widać, można naprawiać od spodu bez użycia podnośnika. Grześkowi podnośnik przyda się jednak do czegoś innego. Do lewarowania paki i karoserii, które po odkręceniu śrub powinny się oddzielić od ramy.
Tada!
Grzesiek delektuje się mistyczną chwilą, bo nie wie jeszcze, że za moment będzie drobny kryzys. Ta Toyota we Włoszech służyła jako mały dźwig do wymieniania żarówek w ulicznych latarniach. Ktoś bardzo solidnie wzmocnił pakę. Waży aż 700 kg, o czym ekipa Grześka dowiedziała się, wieszając ją na warsztatowym żurawiu, który nie wytrzymał.
Dobra, jesteśmy. Gro.
Dobrze, że skończyło się bez większych zniszczeń.
Te całe konstrukcje muszę wyrzucić, bo to się do niczego nie nadaje. Tam jest normalnie, wiesz, pół tony stali od spodu, jak oni mieli, nie wiem, co tutaj mieli z tym.
Chłopaki podkładają koła transportowe pod pakę, by pozbyć się z warsztatu tego żelastwa.
Dobra, później się to stąd weźmie. Mam nadzieję, że z kabiną pójdzie łatwiej, bo z tym to była masakra. Przecież to waży ze 2 tony.
Podnosząc budę, Grzesiek musi jedynie obserwować, czy o nic nie zaczepiła.
Jak będzie taka wysoka, to będzie ok, nie?
Nie wiadomo, czy na tym pułapie Grzesiek poprzestanie. Może zdecyduje się na Monster Trucka?
Taki wysoki czy jeszcze wyższy? Taki będzie ok. Fuh.
W normalnym aucie dostęp do wszystkiego jest utrudniony. W ramowej konstrukcji wystarczy zdjąć karoserię i wszystko mamy jak na dłoni. Można jednocześnie robić blacharkę i w międzyczasie zajmować się napędem czy zawieszeniem.